Ponieważ o ile o klawiaturze mogę gadać godzinę, to słuchawki są raczej, wiecie, straightforward. A, że, że tak zaszpanuję. <laughs> Już? Działamy? Pierdol się. Na opakowaniu zapewne jest napisane rozsądna długość kabla.
Słuchawki z rozsądną długością kabla dostępne już w sprzedaży.
Just do it! Wątpię, żeby przy normalnym użytkowaniu coś się stało, chyba że, że ktoś tak gra i jak go pierdolną, to tak mu ręce łażą, że tą klawiaturę zrzuci. Ale ja wiem, że wy zadajecie sobie teraz pytanie, po chuj mi to kurwa jest? Co to jest, dlaczego i w ogóle po co to jest? Tak więc, co my tutaj mamy? Monitor. Nauczyciel, który zastępował biolożkę w liceum, jak nam opowiadał o prostacie, o, o, to użył jednego gestu, jak mówił o leczeniu prostaty i badaniach prostaty. Nie, nie rozgadywał się, nie opisywał się, tylko użył jednego gestu. Tak nam powiedział, jak się bada prostatę. Jaka ona piękna! My? Czemu takie odgłosy z siebie wydaje? Jezus Maria, ile folii! Pieprzyć słuchawki! I z tego co widzę, dokładnie dwie kości o fajnej pojemności. Z archiwum X. Tutaj u góry mamy jeszcze to takie główienko. Tak samo, tak samo jak z przodu. E, zestawy do sushi. Jakiś... Podoba się miotła? Zajebista miotła. Możemy... O, kot mi tutaj też chce entrance zrobić. Możemy zamiatać pudełko normalnie, jakby było... Podniosę to. O! O! O, udało się!
O, jebać kartony, no. Jak na razie idzie nieźle. Obudowę udało mi się wydostać ze środka. Folia, folia, gdzie jest mój nóż? Ho, ho, ho! Ja nie lubię w taki nudny sposób otwierać pudełek, zawsze je rozpierdalam. Ja tak po prostu mam, ja tak po prostu mam! Dobra. Rozbierz się do naga. Działamy? <laughs> Może właśnie pokażę wam, jak to wszystko działa we współpracy ze sobą. Papa! No.